Większość z nas się zgodzi, że w sytuacji zagrożenia życia, w sytuacji, w której odpieramy napaść, broń palna będzie bardzo skuteczna. Już sam jej widok może odstraszyć napastnika, natomiast jeśli zdecydujemy się na jej użycie, faktycznie efekt prawdopodobnie będzie wystarczająco skuteczny, żebyśmy uniknęli wszelkiego rodzaju nieprzyjemności związanych z tą napaścią. Z drugiej strony zdecydowana większość z nas wcale nie ma ochoty strzelać do ludzi i potencjalnie robić im krzywdę lub ich nawet zabić, a w przypadku broni palnej jest to nad wyraz łatwe, żeby zrobić komuś prawdziwą krzywdę. Jednocześnie strzelając z prawdziwej broni palnej gdzieś w mieście, w sytuacji właśnie jakiejś napaści, ryzykujemy, że ta kula poleci gdzieś na bok i trafi zupełnie przypadkową osobę z bardzo poważnymi konsekwencjami. W latach dziewięćdziesiątych w Rosji pojawiła się broń, która miała wyglądać jak broń palna, być skuteczna niemalże jak broń palna, natomiast nieść ze sobą znacznie mniejsze ryzyko poważnego uszkodzenia zarówno napastnika, jak i przypadkowych ludzi. W takim ulicznym języku mówi się na broń tego typu trawmat albo trawmatika, od słowa trawma, po polsku trauma, tylko że o ile po polsku trauma raczej odnosi się do różnego rodzaju obrażeń w psychice człowieka, o tyle po rosyjsku trauma to jest kontuzja, obrażenie. Czyli to miała być broń, która kontuzjowała przeciwnika, ale nie wyrządzała mu faktycznej krzywdy. Takim pierwszym modelem, który się pojawił, było P B cztery Osa i to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, natomiast w dwa tysiące czwartym roku pojawił się gazowy pistolet Makaryć, który wyglądał jak pistolet Makarowa. Oba te modele broni, wszystkie kolejne, ponieważ w tej chwili jest ich na rosyjskim rynku bardzo dużo, mm, strzelają w bardzo podobny sposób jak broń palna, to znaczy mają nabój z łuską, z ładunkiem prochowym, który jest odpalany po naciśnięciu spustu, jednak zamiast metalowego, ołowianego pocisku tam się znajduje pocisk gumowy. On w zamierzeniu nie powinien przebić skóry człowieka, tylko zostawić siniaka, zadać ból i w ten sposób powstrzymać napadającego przed kontynuowaniem napaści. Według obecnie funkcjonujących przepisów taka broń nie może mieć energii wylotowej większej niż dziewięćdziesiąt jeden dżuli. Dla porównania powiedzmy, że w Polsce legalna wiatrówka to jest do siedemnastu dżuli, przy czym taka standardowa wiatrówka ma mniej niż te siedemnaście. siedemnaście to już dużo. Taka przykładowa wiatrówka z internetu, tutaj proszę, ma siedem i pół dżula, także ponad dziesięć razy mniej. Natomiast taka bojowa amunicja pistoletowa, najbardziej typowa dziewięć milimetrów parabellum, to jest około pięćset osiemdziesiąt dżuli, czyli jakieś sześć razy więcej niż te najmocniejsze pistolety mm, traumatycznej, jakbyśmy spróbowali koślawo przetłumaczyć z, ro- z rosyjskiego ten trawmat. Jak dużą krzywdę może zrobić broń tego typu? Największy problem z nią był na początku dwudziestego pierwszego wieku, ponieważ za czasów Miedwiediewa pojawiły się nowe regulacje, które ograniczyły dostęp do broni tego typu i faktycznie to ograniczenie spowodowane było tym, że dość sporo ludzi ucierpiało z powodu użycia tej broni. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziesiątego według danych rosyjskiej milicji, jeszcze wtedy milicji, zginęło w wyniku użycia broni na kule gumowej, trawmatiki, sześćdziesiąt pięć osób. Ranionych zostało czterysta sześćdziesiąt osiem osób i wyjawiono przez te pięć lat ponad dwa tysiące przestępstw z użyciem tego typu broni. W roku dwa tysiące dwunastym zespół badaczy z Państwowego Uniwersytetu Medycznego we Władywostoku przebadał dwadzieścia cztery przypadki ludzi, którzy zostali trafieni przez taką kulę gumową i u siedmiu osób z tych dwudziestu czterech pocisk utknął w ciele, u dwunastu przeleciał na wylot, a u pięciu doszło tylko do draśnięcia. Jedna osoba z tych dwudziestu czterech trafiona w głowę trafiła na oddział reanimacji i w wyniku tych obrażeń zmarła. osiemnaście osób z tej próbki dwudziestu czterech trafionych z trawmatyki musiało być operowanych pod narkozą. Zanotowano dwa pęknięcia czaszki, jedno to był ten przypadek śmiertelny, jedno złamanie ręki, jedno uszkodzenie ważnego naczynia krwionośnego i jedno uszkodzenie opłucnej. Jednocześnie ci badacze prześledzili losy czternastu z tych dwudziestu czterech pacjentów i stwierdzili, że u trzynastu z nich po roku już nie było żadnych konsekwencji zdrowotnych związanych z tym wydarzeniem, natomiast jeden z nich wciąż potrzebował leczenia trafionej ręki i planowana była w jego wypadku operacja, która miała usunąć te długotrwałe skutki trafienia. Z kolei w roku dwa tysiące czternastym Saratowski Państwowy Uniwersytet Medyczny opisywał przypadek człowieka, który został trafiony w klatkę piersiową z pistoletu tego typu model Graza trzydzieści jeden. To miało być trafienie z odległości około półtora do dwóch metrów, które na tyle uszkodziło serce, że ten człowiek także nie przeżył. Także faktycznie mm, ta broń, różne jej modele w różnych przypadkach może faktycznie zadawać dość poważne obrażenia, może prowadzić wręcz w określonych przypadkach do śmierci. Jak wygląda oficjalna procedura, żeby kupić taki trawmat? To jest zresztą dobry moment, żeby powiedzieć, że w rosyjskim prawie nie ma takiego terminu jak trawmat czy trawmatika. To są takie, jak mówiłem, uliczne nazwy tego typu broni. Ta pełna nazwa to jest Ogniestrielnoje orużie ograniczenogo porażenia, czyli broń palna ograniczonego rażenia, moglibyśmy to przetłumaczyć.
I faktycznie, żeby się ubiegać o pozwolenie na taką broń, potrzebujemy mieć skończone dwadzieścia jeden lat. osiemnaście, jeśli jesteśmy po przeszkoleniu wojskowym, jeśli służymy w organach, jeśli mamy stopień wojskowy. W takich przypadkach możemy ubiegać się o taką broń przed ukończeniem dwudziestego pierwszego roku życia. Maksymalnie pojedyncza osoba może posiadać dwie sztuki broni tego typu, chyba że ma licencję kolekcjonerską. Żeby zdobyć taką broń, potrzebujemy najpierw licencji na zakup broni tego typu. To oznacza między innymi opłatę w wysokości dwóch tysięcy rubli, czyli około stu złotych. Potrzebujemy zaświadczenie lekarskie, zaświadczenie także o braku narkotyków we krwi. Potrzebujemy odbyć też szkolenie w licencjonowanej placówce i podczas tego szkolenia jest, y, także odbywa się szkolenie z pierwszej pomocy na wypadek, gdyby ktoś postrzelony przez nas faktycznie potrzebował pomocy medycznej, zanim pojawią się ratownicy. I takie szkolenie kończy się egzaminem. Oczywiście ono nie jest bezpłatne, jednak ceny są bardzo różne, dlatego tutaj nie będę ich przytaczał. W tym momencie, kiedy złożymy te wszystkie papiery, odbędziemy to szkolenie, organy sprawdzą między innymi to, czy byliśmy karani. I tutaj w zależności od tego, jak poważne były przestępstwa, które popełniliśmy, to różne są okresy, przez które nie możemy ubiegać się o taką broń. I teraz, kiedy taki Rosjanin ma już licencję na zakup broni tego typu, ma sześć miesięcy na to, żeby faktycznie ją kupić. I kiedy ją kupi, może się ubiegać o prawo do przechowywania i noszenia broni tego typu. To oznacza złożenie kolejnego podania ze zdjęciem, a także uiszczenie kolejnej niewysokiej opłaty. Także po drodze, w czasie, w którym Rosjanin składa te wszystkie papiery, dzielnicowy powinien przyjść do niego i sprawdzić, czy on jest posiadaczem odpowiedniego sejfu, w którym ta broń będzie mogła być bezpiecznie przechowywana. Jak wygląda stan posiadania Rosjan, jeśli chodzi o zarejestrowaną broń? W dwa tysiące siedemnastym roku organy informowały, że posiadaczy broni jest cztery i pół miliona i że posiadają oni łącznie sześć milionów sześćset tysięcy sztuk broni. W roku dwa tysiące dwudziestym ich już było mniej, niecałe cztery miliony posiadaczy, jednak wciąż sześć milionów sześćset tysięcy sztuk broni. W tych liczbach włącza się także ta broń ograniczonego rażenia i mamy dane z roku dwa tysiące osiemnastego. Wtedy jeden z generałów Rosgwardii, który zajmował się konkretnie sprawami związanymi z wydawaniem pozwolenia na broń, ponieważ to właśnie Rosgwardia tym się zajmuje w Rosji, on powiedział, że tej broni ograniczonego rażenia w rękach Rosjan było wtedy dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy czterysta sztuk, czyli niecały milion sztuk broni traumatycznej na ponad sto czterdzieści milionów mieszkańców. W zaokrągleniu możemy powiedzieć, że jedna taka lufa przypada na około stu pięćdziesięciu osób. Czyli nie jest to broń bardzo popularna, jednak idąc tłocznymi moskiewskimi ulicami możemy być raczej pewni, że podczas całodziennego spaceru, jeśli jeszcze jeździmy metrem, gdzieś na swojej drodze trafimy na ludzi, którzy faktycznie tego typu broń posiadają, być może przy sobie. Warto przy tym jednocześnie zacytować słowa pani Swietlany Tiernowej z Rosgwardii, która w roku dwa tysiące siedemnastym powiedziała, że zaledwie dziesięć procent przestępstw z użyciem broni w Rosji odbywa się z użyciem broni posiadanej legalnie. Więc możemy stwierdzić, że te dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy posiadaczy broni traumatycznej w Rosji raczej przestępstw nie popełnia, a przynajmniej nieczęsto, raczej chętniej popełniają je ci, którzy posiadają tę broń nielegalnie, a jaka jest ich liczba dokładnie, no tego oczywiście wiedzieć nie możemy. Warto na koniec powiedzieć, że jeśli chodzi o wybór, to w sklepach broni traumatycznej w Rosji jest cała masa. Są te modele, które zupełnie nie przypominają broni palnej, na przykład ta wspomniana na początku Osa. Ona nie wygląda jak prawdziwa broń. To jest w ogóle model ciekawy, to jest broń bezlufowa. Tutaj za jedyną lufę, jaką ta broń posiada, służy sama łuska, co oznacza, że ta lufa jest bardzo krótka, co oczywiście wpływa na moc i zasięg tej broni. To jest także broń odpalana elektrycznie, a nie przy użyciu kurka, tak jak w tradycyjnych pistoletach. Jest jednak broń, która przypomina bardziej te znane prawdziwe modele broni palnej, na przykład ten wspomniany także Makaryć, który udaje pistolet Makarowa. To oczywiście ma znaczenie psychologiczne. Jeśli się bronimy, to jeśli przestępca, napastnik myśli, że posiadamy broń ostrą lub dopuszcza do siebie myśl, że posiadamy broń ostrą, prawdopodobnie wystraszy się bardziej niż widząc taką osę, która wie, że jest tylko bronią traumatyczną, choć z drugiej strony jest to broń dość silna, w związku z czym jej także może się wystraszyć. Są dostępne także traumatyczne rewolwery, a także modele, które przypominają pistolety maszynowe. Są już na tyle duże, że mogą faktycznie wyglądać jak broń bojowa. Warto przy tym powiedzieć, że istnieje specjalna kategoria broni traumatycznej, którą mogą wykorzystywać tylko służby i ona ma zwiększoną moc. Przypominam, te cywilne, służące tylko do samoobrony cywilów, modele broni traumatycznej mają do dziewięćdziesięciu jeden dżuli mocy, te mm, służbowe do stu pięćdziesięciu, czyli to już jest jakaś jedna czwarta mocy broni bojowej. Warto powiedzieć, że w tych czasach sprzed reformy istniały także do broni tego typu kule gumowe z rdzeniem metalowym, które oczywiście miały jeszcze większe możliwości mm, zadawania obrażeń ludziom, którzy znaleźli się po złej stronie lufy. W Polsce oczywiście broń tego typu także jest znana, istnieją w sprzedaży modele broni palnej na kule gumowe do samoobrony, jednak na pewno ich posiadanie nie jest zjawiskiem tak popularnym jak w Rosji. Faktycznie, jeśli wpiszemy w Google Trawmatika i tego typu zapytania, dostaniemy dużo newsów dotyczących użycia tej broni w sposób zarówno zasadny, jak i niezasadny. Te wiadomości będą dotyczyły zarówno użycia takiej broni w przypadku przestępstw, jak i przy przekroczeniu granic obrony koniecznej. Jednak nie będę tutaj wymieniał konkretnych przypadków, bo nie chodzi o szukanie taniej sensacji. Jednak jeśli jesteście ciekawi taniej sensacji, to oczywiście wam nie bronię, możecie sobie zajrzeć do Google'a i zobaczyć, jak wygląda praktyka użycia tej broni w Rosji. Na koniec mogę zachęcić do tego, żebyście w komentarzach napisali, co wy uważacie o takim zjawisku tego typu broni, ponieważ samo posiadanie broni, prawo do posiadania broni jest tematem bardzo dyskusyjnym, zarówno w Polsce, jak i na całym świecie. Wiemy, że w Ameryce budzi to duże emocje. Ja nie będę tutaj wypowiadał swojego zdania, ale podzielę się pewnego rodzaju anegdotą, którą zinterpretować pozwolę wam. Jeszcze w poprzedniej pracy, kiedyś do redakcji w ramach marketingowej umowy sklep z tego typu artykułami przysłał nam do testów, do pisania różnych materiałów, sześć kartonów zabawek dla dużych chłopców. Tam były wiatrówki, tam były repliki, tam były karabinki A S G i to oczywiście wywołało dość sporą sensację w naszym biurowcu. Przez kilka dni nasz pokój stał się celem pielgrzymek ludzi z różnych pięter, księgowych, specjalistów od marketingu, redaktorów, na co dzień bardzo spokojnych ludzi. I najczęściej scenariusz tych wizyt był bardzo podobny. Otóż ci ludzie przychodzili do nas do pokoju, chwytali za takiego na przykład Makarowa wiatrówkę, bo był tam, i się zaczynały sny o potędze. O, a teraz idę po podwyżkę. A niech mi teraz jakiś zajedzie drogę na ulicy. A jak teraz będzie awantura na poczcie, to ja im pokażę. Sami to zinterpretujcie. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zachęcam do subskrybowania kanału. Zachęcam także do zajrzenia do sekcji linków. Tam znajdują się linki między innymi do mojego Patronite'a, do PayPala, do naszej grupy dyskusyjnej na Facebooku i cotygodniowych podcastów.